No i co tam?
Dobrze, że moja manifestacja pozytywna jest y, na wysokim poziomie, bo Paweł myślał, że nie zdążymy jak zwykle. Y, I powiedział, że nie może znaleźć biletu, w sensie w telefonie.
Ale gdzie my jesteśmy?
W Paryżu.
Kolejną przygodę trzeba zacząć, proszę Państwa. Dzień dobry, z tej strony PaulKargy Cargo, a to jest Kiczna.
MiraOrganic.
Nie, MiraOrganic. Patrzcie, jakie ma oczy.
Jezus, jakie mam oczy.
Nie wymalowaliśmy się, ledwo zdążyliśmy na pociąg.
Śnieg.
O, śnieg pada, my akurat uciekamy z Polski do Hiszpanii, także subskrybujcie kanał w oczekiwaniu na więcej, bo będzie się działo, będzie prawie dziewięć odcinków nowych.
Tak jest.
Mirę nie chcieli wpuścić. Mirę nie chcieli wpuścić. Ha, ha, ha. I co teraz? Życiowe rozkminy Miry.
Gdzie to powinno być? Ten kosmyk włosów, bo jestem, mam włosy mokre, mnie zlało. Czy on powinien być tu, czy tu? Gdzie on ma swoje miejsce? Ma swoje życie.
Zobaczcie, jakie Mira ma miejsce. Nic nie będziemy widać, jak będziemy lądować. Nic nie będziemy widać.
Nie. To nie moje miejsce, tam jest moje miejsce. Siedzisz ty na moim miejscu.
Chciałbym się zamienić. A oto pierwszy z poradników. Jak jechać tanio na wakacje i jeść w samolocie.
Dałam sobie awokado z, e, z mojego śniadanka, którego nie zjadłam w domu. Kawałek ziarnistej bułeczki.
Głośno.
I zajadam pyszne awokado.
A co zrobiłaś przed chwilą?
Słuchajcie, zapomniałam do luku bagażowego włożyć moją butelkę z wodą. Więc położyłam ją na siedzeniu, żeby się pani, jak się te panie nazywają, stewardesa nie przyczepiła.
Stewardess.
Przykryłam ją e, płaszczykiem na siedzeniu obok. Wcześniej miałam na kolanach, ale pani obok, która siedziała, Hiszpanka, chciała, żebym dała na siedzenie, które było wolne obok jej płaszczyk. Więc swój płaszczyk i swoją butelkę też tam dałam. Po wylądowaniu, kiedy Paweł tu przyszedł do mnie, bo było wolne siedzenie, chciałam pani podać płaszczyk, patrzę, a tam kałuża wody. Myślałam, że nie zauważy, więc przykryłam <laughs> swoim płaszczykiem tą kałużę, dałam jej płaszczyk, a ona się pyta, agua? Agua, czyli woda. A ja, o, poquito, poquito, a tam stała kałuża, pół butelki przybrałam. Teraz nie pójdę do toalety przez trzy godziny, bo się wstydzę.
Moi drodzy, kiedy pierwszy raz trafiłem do Madrytu, zrobiłem pewną rzecz.
Wziąłem słuchawki. Zacząłem widzieć Mirę po nosie. Zrobimy to dokładnie to samo jeszcze raz.
Mogę odpocząć?
Długo.
Więc subskrybujcie ten kanał.
Dobra, zaraz lądujemy. No i co?
Nagrasz jak się polski.
Wylądo- wylądowaliśmy?
Tak, ale był stres.
Barajas, witamy w Barajas, witamy w Madrycie. Moi drodzy, życie w Madrycie.
Ladies and gentlemen, Ryanair is delighted to welcome you to Madrid Barajas Terminal one. ten minutes, ten minutes ahead of schedule, where the local time is twenty past one. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a final.
No moi drodzy, czekamy, żeby wyjść z samolotu. Yy, świeże powietrze w Madrycie, piękna pogoda. I Miry kapelusz. O czym mówisz?
Klatkach tego pana.
Nie.
O,
Czemu to masz Nike?
się zarabia się ma.
Moi drodzy, plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy do domu, jedziemy na zakupy. Jedziemy do Mercadony. Jedziemy do Papaja. Do Taco Bell. Do Lava Pies. Na Lava Pies. No, będą gorące psy. Czyli hot dogi. Dzisiaj wytarmusimy nasze dzieci, dzieciaczki. Jak tu w Hiszpanii jest ciepło! Ja nie wracam do Polski. Ja nie wracam do Polski. Mira, nie wracamy. Tylko ja. Nie wracamy do Polski. Siedzenie. O, jeszcze zasiądziemy. Avanti. Avanti. A gdzie jest przód? Ten, ten jest przód. No zobaczcie, jaka jest pogoda, moi drodzy. Espania. Espania. Piękna pogoda. Czekamy jeszcze na Kingę. Mira, pomachaj. Mira, pomachaj. Słyszy. No i cóż. Widzimy się za chwilę.
Ej, moi drodzy, moi drodzy, normalnie orgazm, Popeye, Taco Bell, Burger King. Tam z tyłu jeszcze jest McDonald's. Życie jest piękne, wchodzimy do Papaja. Wchodzimy do Papaja. No. Drodzy, my już sobie zamówiliśmy w Popeye. Popeye jest w Polsce, ale nie ma tak dużo jak w Hiszpanii. Jest Mira. A oto <coughs> co zamówiliśmy. Wiem, moi widzowie, że nie zrozumiecie, co tutaj piszę, ale za zestaw zapłaciliśmy trzydzieści siedem prawie euro. A tu jest Kinga, cześć. Moi drodzy, zobaczcie, co tutaj można się napić. Dajmy kolę, a jest zwykła kola, ale są też różne inne rzeczy. Taki fajny automatcik. Moi drodzy, szybkim ruchem ręki przenieśliśmy się do domu. Jemy kanapki. Zobaczcie, jaka tu jest kanapka. Piękna.
Tylko bez twarzy.
I, i co to są? Frytki z bekonem?
Yy, bekonowe.
No to trzeba,
Be bekon ser.
Serowo-bekonowe.
trzeba z bekonem.
No dobra.
No trzeba spróbować, moi drodzy. Mm. No dziś nam się udało, bo przylecieliśmy do Madrytu, więc tak. Jeszcze, moi drodzy, wylądowaliśmy w Hiszpanii. Spodziewajcie się wielu vlogów, wrogów, vlogów. Co mają robić?
Subskrybować, słuchać i komentować.
A ty co jesz?
Frytki. Ale wyjątkowo dobre.
Ale jakie dobre, nie? Be-, frytki bekonowe.
Serowe.
Serowe. Także subskrybujcie kanał.